Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami niezwykle serdecznie, drodzy widzowie. To jest kolejny epizod degradacji Bayernu. Jesteśmy w drugiej Bundeslidze i sytuacja, co tu dużo mówić, nie należy do tych najbardziej kolorowych. Mianowicie porażka w pierwszej kolejce. Przede wszystkim oczywiście ograbiony nasz skład z tych najistotniejszych postaci, ale spokojnie, to jest młodzież, która po prostu potrzebuje czasu. To są młodzi zawodnicy, którzy wymagają odrobiny poświęcenia czasu, a odpłacą się nam naprawdę fenomenalną grą. Ja w to osobiście całym sercem wierzę. Mamy Wawrzyniaka, którego mam nadzieję, że kontuzje będą trzymać się totalnie z daleka, bo o to chodzi, żeby te urazy absolutnie mu nie pokrzyżowały jego naprawdę nieźle zapowiadającej się kariery. No ale przed nami druga kolejka. W pierwszej niestety zaznaliśmy gorycz porażki i to naprawdę, naprawdę wówczas trochę się mocno odbiliśmy od tego Karlsruher. Ale z sytuacji pozytywnych, bo takich nie brakuje także, udało się nam w naprawdę niezłym stylu wyeliminować drugi Hoffenheim z Pucharu DFB Pokal w pierwszej rundzie, w której to my występowaliśmy, więc myślę, że ogółem możemy to uznać za zdecydowany sukces. Drodzy Państwo, dalej mamy potwierdzone wypożyczenia m.in. Eliasa Zidla, tego fenomenalnie zapowiadającego się prawego obrońcę z Austrii. Wyczekujemy także jakiegoś ewentualnego powołania kolejnych to zawodników z naszej akademii, takich jak chociażby Rudy Baudin, Nicolas Julien, Vincent Leblond czy Rafael Stark, przerobienie na pozycję środkowego pomocnika defensywnego. No ale właśnie, tych zawodników tutaj bardziej defensywnych już trochę w naszym zespole mamy. Jest także obecny taki Kuba Zając i zastanawiam się, czy Zająca albo Janica Schulza nie moglibyśmy też ewentualnie, nawet na zasadzie troszeczkę rozszerzenia naszej kadry, ściągnąć do naszej reprezentacji seniorskiej, tak bym powiedział. Oczywiście cały czas nasz scout jest wysłany do Niemiec, gdzie to przeszukuje tamten teren w poszukiwaniu na dobrze zapowiadającego się defensywnego pomocnika. Mówiliśmy, że szukamy jakiegoś następcy Filipa Lama czy Jozuły Kimmicha, no to chyba w takim wypadku także szukamy kogoś, kto może odwrotnie trochę potraktuje tę całą drogę. Wisdom Mike, dla niego mielibyśmy znaleźć nowy klub, gdzie miałby grać, ale na pewno nie będzie to ani FC Köln, ani AZ Alkmaar. Po Lennarta Karla zaczynają się zgłaszać naprawdę mocarne ekipy, ale no słuchajcie, pieniądze, jakie nam tutaj chce zaoferować Fenerbahce za tego zawodnika, to wciąż jest za mało. Galatasaray z kolei po Ariona Ibrahimowicza. U Lennarta Karla takim elementem, który zadecyduje o odejściu tego zawodnika, tak jak ustalaliśmy, jest oczywiście zgłoszenie się poń Realu Madryt. Wtedy możemy absolutnie zamykać temat. Wisdom Mike po tym, gdy zostanie ewentualnie wypożyczony do klubu, w którym to grałby więcej, jak chociażby Samsunspor, wydaje się, że mógłby na tym wyłącznie zyskać. Drodzy Państwo, kolejne podejście do zdobycia pierwszych punktów w drugiej Bundeslidze. Sprawdźmy, jak tym razem. Tym razem Joshua Kimmich. Fantastycznie, drodzy Państwo.
Nasz kapitan daje nam pierwsze premierowe 3 punkty, mimo iż graliśmy od 77 minuty w osłabieniu, to jak sami widzicie udało się nam elegancko dowieść ten wynik. Dojechaliśmy do mety, można by powiedzieć. Idziemy dalej, drodzy Państwo, zatem. Bayern Monachium za moment zagra z naszymi starymi znajomymi, Saarbrücken, ale no właśnie. Kiedy ostatnio mierzyliśmy się z Saarbrücken, no to byliśmy w troszeczkę innej sytuacji kadrowej. Coventry City. Słuchajcie, Coventry City to jest naprawdę niezły kierunek dla Wisdoma Mike'a, o ile oni się zgodzą na wypożyczenie bez opcji wykupu. Zobaczmy, czy nie zerwą negocjacji od razu. Nie zerwali. Może chcecie go nawet wypożyczyć na 2 lata? Chcą na 2 lata, możemy się podzielić pensją, zatem akceptujemy coś takiego, drodzy Państwo. Myślę, że Coventry City to może być naprawdę dobry kierunek dla tego zawodnika. Jeżeli chodzi o naszą kadrę, po tym, gdy zostali wypożyczeni kolejni piłkarze, być może trochę to wygląda, jakbyśmy się coraz bardziej osłabiali, ale my po prostu myślimy trochę bardziej przyszłościowo w kontekście tego, jacy piłkarze mogą do nas wrócić ewentualnie z tego wypożyczenia, a jacy nie. I na przykład teraz, po tej czerwonej kartce Cousin, akurat mamy tutaj w miejsce Mariusa Cousin naprawdę sporo, sporo, sporo kandydatów na grę na środku obrony. Natomiast ma chyba miejsce jakieś zgrupowanie reprezentacyjne, tak mi się wydaje, nie wiem. Jeżeli tak, to dziwi mnie brak powołania Josue Kimmicha. Dwie nowe oferty i pierwszą z nich... O, czekajcie, bo to wygląda na to, że w takim razie za Tareka Buchmana mimo wszystko ofertę Mantowy odrzucimy, tak samo jak za Janika Jana, natomiast wygląda na to, że Wisdom Mike nasz klub opuścił. Tak jest, udał się na wypożyczenie. Zaraz wszystko zrewidujemy, drodzy Państwo. Najpierw jednak zbliżmy się do tego pojedynku z Saarbrücken, żebyśmy mogli wtedy ewentualnie już dokładnie prześledzić progres, mam nadzieję, jaki zaliczył nasz zespół. Przede wszystkim progres. Aktualnie Bayern Monachium na miejscu 10 w tej drugiej Bundeslidze, Saarbrücken na miejscu 17. To oznacza, że raczej oni jeszcze nie zgarnęli swoich premierowych 3 punktów. W miejsce Mariusa Cousin może wskoczyć Meunier, proszę bardzo, Munier. Tutaj natomiast wrzucamy sobie Buchmana. No i elegancko. Bunier to nie jest wcale aż taka wielka strata, wielka różnica, jeżeli chodzi o overallowość, a są to zawodnicy, którzy na tu i teraz faktycznie tymi zmiennikami mogą być. I słuchajcie, mówiłem, że to starcie z Saarbrücken będzie teraz troszeczkę innym meczem. Bez Manuela Neuera i bez Thomasa Müllera stać nas na remis. 1-1 w pojedynku z tym zespołem. I teraz możemy przejść do naszego zespołu, drodzy Państwo, gdzie właśnie przeprowadzimy po raz kolejny trochę zamieszanie, no nie ukrywajmy, dosyć mocne zamieszanie, jeżeli chodzi o nasze szeregi. Zatem Jeżeli chodzi o obrońców, jak to się dalej potoczyło z tymi wypożyczeniami? Z tymi wypożyczeniami to się potoczyło w taki sposób, że wypożyczony Martin König, wypożyczony Elias Zidl, słuchajcie, to był strzał w dziesiątkę. Wypożyczenia Eliasa Zidla to już sprawia, że gdy Elias Zidl wróci, to na dobrą sprawę z automatu będzie w stanie walczyć o to miejsce w wyjściowej jedenastce. Ten Levin Unger i to jego dniowe, albo może nawet godzinne wypożyczenie do Saint-Étienne, jak sami widzicie, też się okazało być strzałem w dziesiątkę. 70 punktów overalla Ungera to już będzie naprawdę bardzo dobry wynik. Kuba Zając natomiast, u niego oczywiście ten plan rozwoju jest dostosowany do przerobienia go definitywnie na pozycję środkowego pomocnika defensywnego. Wisdom Mike wykazuje wielki potencjał, wypożyczony do Samsunsporu, być może będzie tam grał dużo więcej, dużo częściej, dużo lepiej. Bergman na razie w tym Getafe stoi, Szuwej w Cagliari. Zastanawiałem się właśnie, czy Szuweja ewentualnie nie cofnąć z tego wypożyczenia. Jan Meyer, Pascal Weber, Dario Frey w Kopenhadze dostał w ogóle naprawdę wysoki numer, więc to, jaki numer dostaje jakiś zawodnik w danym klubie, to też, choć brzmi to prozaicznie, jest wyznacznik tego, czy może on tam liczyć na jakąś większą liczbę tych występów, czy nieco mniejszą. Natomiast przeglądając tych wszystkich zawodników, wydaje mi się, że cofnięcie z wypożyczenia ostatecznie Szuweja może mieć trochę więcej sensu wobec wypożyczenia Wisdoma Mike'a, a z drugiej strony może jednak wprowadzanie, chociaż wiem, że sam się zapierałem, że to nie ma sensu, ale może jednak ściągnięcie z wypożyczenia jednego z naszych najlepszych zawodników, czyli Mohameda Bergmana, też ma jednak trochę więcej sensu, słuchajcie. Może ja tutaj namieszałem niepotrzebnie, być może niepotrzebnie, a może i potrzebnie, może to jest ten jakiś moment, którego ten zawodnik potrzebował, by faktycznie w tej naszej drużynie teraz trochę więcej dać od siebie. Zatem mając duży potencjał, Mohamed Bergman mając też 72 punkty overalla, powiem wam, że chyba tak, chyba w tym momencie sam jestem zadowolony z tej decyzji, jaką tutaj podjęliśmy, bo oczami wyobraźni widzę rywalizację tego zawodnika między innymi z Krattenmacherem. On jest w jego zasięgu, tak mi się wydaje, że jest w jego zasięgu. Jeżeli chodzi o finanse, czy jest tutaj jakiś zawodnik, który jest gotowy ewentualnie przedłużyć z nami kontrakt? Na razie brak chętnych. A my wobec tego możemy teraz przeskoczyć do naszej wyjściowej jedenastki i w tejże wyjściowej jedenastce, drodzy Państwo, w miejsce tutaj właśnie Georgesa wrzucamy sobie tutaj Bergmana. Mamy zatem Gogbe, jest Bergman, jest Ott, Engelhardt na zmianę, Santos, Daiber, Jan Munier. Wygląda to przyzwoicie. Czy wystarczająco mocna jest to ekipa na obecność w drugiej Bundeslidze i kompetytywne granie tutaj? Nie wiem. Na razie jesteśmy na miejscu ósmym, mamy porażkę, zwycięstwo, remis, więc wygląda na to, że faktycznie wyciągamy wnioski, a za chwilę znowu zmierzymy się z kolejnym zespołem, z którym to po raz pierwszy będziemy rywalizować. Jest to Eintracht Braunschweig. Zatem, drodzy państwo, ekipa z Brunszwiku podejmuje Bawarczyków i kto ostatecznie będzie górą w tym starciu?
Czekajcie, zanim ruszymy, tak nie chcę ruszać od razu z kopyta, bo widzę, że tutaj nie do końca w sosie są wszyscy zawodnicy. Dlaczego tak? Dlaczego takie, a nie inne morale? Nie wiem, ale zareagujmy. W miejsce Cousin znowu niech zagra sobie tutaj Meunier. Za Brunsa, czy możemy tutaj wprowadzić? No chyba nie ma sensu wprowadzać Santosza Dajbera. Ibrahimowicz, Karl, ale wiecie co? Ja wykorzystam w takim razie teraz to, o czym wspominałem wcześniej. Bergman niech faktycznie dostaje tę szansę gry, zatem zmienia od razu Krattenmachera, Bergman w wyjściowej jedenastce i drodzy Państwo, to nie był strzał w dziesiątkę. Lennart Karl mógł i dwukrotnie nas wysunąć na prowadzenie w sumie, podwyższyć to prowadzenie nawet, chociaż nie, właśnie... No niemniej, w każdym razie wyszło jak wyszło. W drugiej połowie wyglądało to po prostu fatalnie. Krattenmacher zmienił Engelhardta, więc chyba próbowaliśmy tutaj wrócić z jakiejś dalekiej podróży, ale ogółem Bergman nie zaliczył debiutu marzeń od pierwszej minuty. Mair też fatalny występ, to samo Bryns na prawej obronie, to samo się tyczy tego zawodnika, więc drodzy widzowie, mówiłem, że będzie nam dużo ciężej, ale mimo wszystko cieszę się, że udało się nam na niektórych tych pozycjach wykorzystać ten progres i że przede wszystkim zmaksymalizowaliśmy to, do jakiego poziomu mogliśmy rozwinąć niektórych zawodników. Spoglądam na obecnych tutaj piłkarzy, takich jak Vincent Leblanc i wiem już, że musimy go po prostu teraz, jak już skończył 18 rok życia, przenieść do tej drużyny seniorskiej. Zastanawiam się nad Rafaelem Starkiem, ale ja bym go chyba tutaj jeszcze zatrzymał, chociaż przerobienie go na pozycję środkowego pomocnika defensywnego to jest 60 tygodni, słuchajcie, to jest chyba wobec tego jednak głupota, żeby go na tej pozycji środkowego pomocnika defensywnego trzymać za wszelką cenę. Wszakże nie ma on wcale takich złych warunków fizycznych. Cesar Azpilicueta, będący niższym od niego, był jednym z topowych środkowych obrońców, w ogóle w sumie obrońców, bo on potrafił obskoczyć każdą możliwą pozycję. Reasumując, Rafael Stark zostanie przeze mnie przeniesiony do drużyny seniorskiej i spróbujemy znaleźć mu nową drużynę. To samo tyczy się Janisa Szyca. Spróbujemy go wypożyczyć i zobaczymy, czy uda się nam dzięki temu stworzyć kolejnych piłkarzy, którzy to będą być może już nawet za pół roku stanowić o sile naszej drużyny. Zatem najpierw jest Rafael Stark, dostanie on ofertę wypożyczenia. No i pan Schütz, Janis Schütz zostanie także na tą ofertę wypożyczenia przerzucony. Tutaj Engelhardt może stanowić zmiennika dla Lewina Ungera, no i wiadomo, w jakimś tam absurdalnym scenariuszu także dla Josue Kimmicha, ale to jest, tak jak powiedziałem, raczej scenariusz z kategorii tych absurdalnych. Mohamed Bergman no nie <laughs> zaliczył zdecydowanie debiutu marzeń, ale spokojnie, spokojnie on się rozkręci. Wierzę, że on się rozkręci. Dobrze, drodzy widzowie, przed nami ostatni dzień okna transferowego. W tymże ostatnim dniu okna transferowego mam nadzieję, że uda się nam sfinalizować te dwa wypożyczenia, o których wspominałem wcześniej. Zobaczmy, otrzymaliśmy ofertę z kolei nie wypożyczenia, a nie, wypożyczenia Mohameda Bergmana, ale my ostatecznie tego zawodnika nie chcemy tutaj wypożyczać, nie chcemy go sprzedawać, tym bardziej.
Teraz dopiero się pojawiła oferta wypożyczenia Rafaela Starka do Samsunsporu. W Samsunsporze mógłby stworzyć fajną nić porozumienia także z Wisdomem Mike'iem, więc to interesujący kierunek dla tego piłkarza. Tak przynajmniej mi się wydaje. No i teraz jeszcze zgłosiło się Sheffield United po tego zawodnika. Tu akurat no, zgodzimy się też ewentualnie na to wypożyczenie, ale nie wiem, czy ten piłkarz w tym klubie będzie jakoś specjalnie grał. Dalej mamy, drodzy Państwo, 5 godzin do końca. 4 godziny do końca. I okej, udało się nam potwierdzić wypożyczenie. Rafael Stark ostatecznie wybrał Anglię. Sheffield United. Szkoda, liczyłem na to, że uda się tam stworzyć faktycznie jakiś fajny duet, sympatyczny duet z Wisdomem Mike'iem, ale nic bardziej mylnego. Schalke byłoby zainteresowane wykupieniem Maxa Knisia, ale no nic bardziej mylnego. A ja teraz mam dla was kolejną zagadkę. Słuchajcie. Lewonożny, lewy obrońca, który to przez lata reprezentował barwy królewsko-niebieskich, ale grał także w Leicester City. O, i nawet nie wiem, czy Mistrzostwa Anglii z tym Leicester City nie zdobył. Kto to jest? O kim mówię? Dajcie mi znać w sekcji komentarzy, bardzo proszę. Napiszcie, o jakim piłkarzu tutaj do was rozmawiam. Tymczasem musimy zrobić jedną rzecz, bo zobaczyłem tutaj i od razu musimy to zmienić, czyli numer LeBlanca. Tak być nie może. Myślę, że mimo wszystko u Clementa Georgesa, jako już się okazało, że będzie on tutaj jednak co jakiś czas grał, to może on dostać tutaj inny numer. Więc proszę bardzo, Clement Georges i LeBlanc także z numerami już przypisanymi. Słuchajcie, 2 godziny do końca, więc wszystko wskazuje na to, że chyba jednak zostaniemy w naszej drużynie z tym defensywnym pomocnikiem, więc wyciągnięcie go last minute z akademii jednak nie było udanym pomysłem. No ale nie zawsze się ma genialne pomysły. A za moment będziemy już we wrześniu grać z Nurembergią. Tutaj mamy informacje o losowaniach w europejskich pucharach. Mamy także informację o tym, że Joshua Kimmich został powołany do reprezentacji Niemiec. Natomiast mamy także zaktualizowane wymagania scoutingu. Robert Menzel. Podpiszemy go sobie ze względu na overall. Tom Paul odrzucimy. Fabian Voigt, o, on wykazuje wielki potencjał i to mi się podoba. Henrik Krüger, także wysoki overall i być może zawodnik, który będzie coś niecoś warty. Henrik Künze, fenomenalny potencjał, a u Nilsa Meissnera odrzucimy. A zatem, drodzy Państwo, kolejna porcja juniorów została do naszej drużyny, do naszej akademii ściągnięta. Za chwilę parę, 14 aktualnie w drugiej Bundeslidze Bayern Monachium stanie w szranki z Nurembergią, ale zanim to musimy zadbać tutaj o plan rozwojowy, na przykład dla Roberta Menzela, więc proszę bardzo, Robert Menzel tutaj może zostać przerobiony, chociaż Robert Menzel to zawodnik, który mógłby grać faktycznie też na innej pozycji. Vogt, tutaj przerobimy jeszcze Künze, Lehmann, Pozostali zawodnicy mają ustawione tutaj wszystkie plany rozwojowe, więc bardzo mnie to cieszy. U Lehmanna jedyne co to u Jansa Lehmanna, u Ralfa Lehmanna możemy tutaj zmienić teoretycznie ten styl gry, tak samo jak u Lange. Christiana Lange przerobimy tutaj na pozycję, on jest w ogóle skrzydłowym typowo. Ale fałszywa dziewiątka mu myślę, że odda. Dobra, zachowujemy zatem te zmiany, przechodzimy do pojedynku z Nurembergią. I czy w tym meczu powinniśmy po raz kolejny eksperymentować? No myślę, że jeżeli chodzi o ruszenie tej świętej trójcy, jaką mamy, czyli Krattenmacher, Karl Ibrahimowicz, raczej tutaj nic zmieniać nie będziemy. Moglibyśmy delikatnie porotować i pozmieniać w bloku defensywnym. Wobec tego, że Schutz na przykład został w tej drużynie, to akurat spora niespodzianka. Nie zakładałem, że tak będzie. Tak samo jak koniec końców nie zakładałem, że Jan nie zostanie wypożyczony. No ale tak się wydarzyło. No to chyba możemy zdecydować się na zmiany wobec nie do końca dobrej formy niektórych tych piłkarzy. Bruns, w niego miejsce wprowadzimy sobie Santosza Daibera, a za Ungera może zadebiutować właśnie Schutz. A zatem, drodzy Państwo, teraz na Allianz Arena z Nurembergią remisujemy 2-2 za sprawą dubletu Lennarta Karla. Nasz środkowy pomocnik ofensywny grający z numerem 42 daje nam teraz cenny punkt w starciu właśnie z tymże zespołem, a my za moment zagramy z aktualnym liderem, jakim jest piekielnie mocne Holstein Kiel, najwidoczniej. Bardzo blisko nas jest także Schalke, z tego co widzę. Z Schalke będziemy się mierzyć dopiero w grudniu. Oj, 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 daleko, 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 ale ja będę chciał ten mecz prześledzić, będę chciał zobaczyć. Być może nawet zagrać w tamtym spotkaniu. Na razie na obecną chwilę, drodzy Państwo, Holstein Kiel i Bayern Monachium na zasadzie szybkiej symulacji. Niestety ekipa z Kiel nas dosyć boleśnie uczy, jak grać w piłkę nożną na poziomie drugiej Bundesligi. A za moment jeszcze trudniejszy rywal, teoretycznie, przynajmniej na papierze, tak przynajmniej by się mogło wydawać, czyli Fortuna Düsseldorf. Z ekipą z Düsseldorfu mierzyliśmy się nieraz, ale w głównej klasie rozgrywkowej. Wtedy to oczywiście murowanym faworytem była ekipa z Bawarii. Teraz no jednak zupełnie inaczej to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o nasz skład, myślę, że może my potrzebujemy trochę bardziej stabilizacji, jeżeli chodzi o tę ekipę. Być może, a może to tylko marzenie ściętej głowy albo głowy, która nie ma pomysłu, jak tutaj poradzić sobie z kryzysem tej drugiej Bundesligi bez tak istotnych postaci. No niestety, fakty są takie, a nie inne. Przegrywamy z Düsseldorfem 1-3 i zaczyna to wyglądać dla nas no naprawdę nieciekawie. W tym momencie Bayern po tym miesiącu bez żadnego zwycięstwa spadł na piątą lokatę w Bundeslidze. Naprawdę nie jest dobrze. Po Janisa Szyca zgłasza się Korona Kielce, a my za moment zagramy z Hanowerem. Słuchajcie, Hanower to jest przeciwnik, z którym też moglibyśmy zagrać i w ogóle zastanawiam się właśnie, czy nie potrzebujemy jakiegoś momentu zwrotnego, punktu zwrotnego, a nie momentu zwrotnego. Czyli właśnie zwycięstwa, być może wysokiego zwycięstwa, być może meczu, w którym to po raz kolejny pokażemy się z arcy dobrej i ciekawej strony. Bruns, dlaczego ty jesteś taki sfrustrowany? Czy ty chcesz z nami, mordo, przedłużyć kontrakt, czy co? Bo ja teraz nie rozumiem, co się dzieje. Czy jesteś po prostu sfrustrowany ze względu na występy fatalne naszej drużyny? Może tak być. Może tak być, może po prostu chłop jest piekielnie ambitny. Gdzie ty jesteś, Bruns? Jest Bruns. Jest niezadowolony ze swojego kontraktu i ze statystyk. A jak się zapytasz o stan kontraktu, to obecne warunki są zadowalające. I weź tu bądź człowieku mądry, jak rozmawiasz z takimi. To chłopie, ty się zdecyduj, czy są zadowalające, czy są niezadowalające. Ja muszę wiedzieć. Bo tak to ja nie wiem. No dobrze, drodzy widzowie, przejdźmy zatem tak czy siak. Czy ten Bruns jest zadowolony, czy niezadowolony? Przejdźmy do tego meczu z naszym najmocniejszym składem. Jedziemy na Heinz von Heidenheim Arena. Hannover 96 podejmuje Bayern Monachium. No to mógłby być jeszcze nie tak dawno temu naprawdę banger absolutnie topowy w najwyższej klasie rozgrywkowej w Niemczech. A tak się teraz historia potoczyła dla jednej, jak i dla drugiej ekipy, że w tym momencie jest to no, mocny banger i taki kandydat do numeru 1, jeżeli chodzi o transmisje meczowe w drugiej Bundeslidze. Tymczasem Bayern Monachium już bez Manuela Neuera, bez Thomasa Müllera, ale cały czas z Jozuą Kimmichem ze Starej Gwardii, a także z młodymi i wściekłymi Lennartem Karlem, Mauricem Krattenmacherem, Arionem Ibrahimowiciem i całą armią piłkarzy z Akademii mają ambitny plan. Tym ambitnym planem jest oczywiście konsekwentne ograbienie z 3 punktów gospodarzy. Rochelt, Kalman, Bundu, świetnie Mair. A dlaczego mi zmieniło z Majera? Dobrze, dobrze, dobrze. Mair fantastycznie. König. Przez środek Mair. Lennart Karl z Jozuą Kimmichem. Jozua Kimmich, ależ dobrą piłkę dał do Lennarta Karla. Lennart Karl, Lennart Karl i Wawrzyniak, Jezu Chryste. Nie, no nie, Bogdan. Bogdan, coś ty zrobił? Jakim cudem Bogdan w tej sytuacji nie trafił, nie wiem. Wawrzyniak teraz oddaje do Kimmicha. Kimmich. Kimmich. Oj, Kimmich sobie nie ustawił tej piłki dobrze, chociaż dobrze wiecie, że szukałem tam gdzieś protokołu Kłodzkiego, ale no niestety nie udało się nam teraz przeprowadzić. No to była fenomenalna w ogóle kontra. Lennart Karl zachował się tam jak prawdziwy dżentelmen, wysuwając tę piłkę, podając na srebrnej tacy Bogdanowi Wawrzyniakowi, ale prosty chłopak z Częstochowy niestety nie wykorzystał tej stuprocentowej sytuacji. Teraz Bruns bardzo dobrze, przytomnie do samego końca, w 24 minucie asekurował ofensywnych zawodników Hanoweru. Rochelt.
Jezu Chryste, Virgil Gita niestety. No było, ciekawe, że to jest dokładnie ten sam reprezentant Rumunii, być może teraz Tomiak głową wysoko nad bramką, Mair, Kyniś, Kimmich, Kyniś i teraz Lennart Karl. Lennart Karl tym razem postanowił wziąć sprawę we własne ręce, albo nogi w tym konkretnym przypadku. Już nie podawał, a zdobył swoje piąte trafienie w barwach Bayernu Monachium w tym sezonie. No drugiej Bundesligi, co prawda. Drodzy Państwo, zatem 1-0 to jest naprawdę bardzo dobra zaliczka na drugie 45 minut, ale przede wszystkim na nadchodzące minuty tego pojedynku, bo Hanower teoretycznie nas tutaj coś straszy, ale prawda jest taka, że jak już ten kontratak stosujemy i Lennart Karl tę piłkę pod swoje nogi dostanie, to robi się naprawdę, naprawdę niebezpiecznie. Totalnie nie nadążają defensywni zawodnicy za fenomenalnie prezentującym się Niemcem. Leopold, Rochelt, Kurt na przedpole. Oj, ja już znam taką taktykę. Ja już dobrze wiem, jak to wygląda, kiedy się podaje do środkowego pomocnika defensywnego, a ten tylko czeka na odpalenie pocisku. Ale teraz Ibrahimowicz i Wawrzyniak, fenomenalnie wypuszczony przez Ibrahimowicza. Słuchajcie, my ich pokonamy tymi kontratakami. Oni nie są przygotowani na... Trzeba było podawać do Lennarta Karla na 2-0 i mieć po prostu pewną sytuację, natomiast spodziewałem się, że jednak ograbiony z asysty swoją drogą Wawrzyniak teraz. Jak wcześniej on ograbił z asysty Lennarta Karla, tak teraz on został ograbiony, więc jak sami widzicie, no mam nadzieję, że nie wpłynie to jakoś negatywnie na morale, tylko że panowie raczej tam się klepią po plecach i mówią sobie wow, wow, dobra akcja, następną zrobimy jeszcze lepszą. Teraz Marius Cousin asekuruje tutaj Kurta, Leopold, jeszcze Bundu. Bundu jest już w naszym polu karnym, ale tutaj go asekuruje Mair do samego końca. Wybita ta piłka byle dalej od własnej bramki i to jest koniec. 1-0 po pierwszych 45 minutach. Bawarczycy od razu wznawiają, od razu rozpoczynają. Słuchajcie, ja jestem naprawdę dobrej myśli, ale chciałbym bardzo zobaczyć gola na przykład Wawrzyniaka. A na razie, no to niestety. O, Hanower od razu reaguje, słuchajcie, tu są od razu zmiany zastosowane. Lennart Karl teraz jednak stracił tę piłkę w starciu z Leopoldem.
Okon. Bundu. Kalman. Kalman. Do samego końca świetnie zamykał mu tutaj możliwość podania tej piłki Mair. Jeszcze Bundu. Tym razem Cousin. Cousin. Broni Lang, broni René Lang. No było tam dużo nieporozumień, cały festiwal tych nieporozumień, ale ostatecznie piłka oddelegowana, byle dalej od naszej bramki. René Lang teraz zagranie na Ibrahimowicza i teraz Ibrahimowicz. Ibrahimowicz cały czas się utrzymuje przy piłce, ale Unger tutaj się nie popisał przy tym podaniu. Słuchajcie, dobrze, zrobimy sobie zmiany już teraz, wprowadzając Engelhardta w to miejsce, albo nie Engelhardta, tylko Santosza Daibera sobie tutaj damy. Za Ibrahimowicza chciałbym poprosić na boisko tego szybkiego, czyli Serge'a Gogbe, natomiast na drugą stronę Bergmana. Słuchajcie, to nie tak, że kompletnie tutaj zostawiamy. Zmieniam także jednak koncepcję. Santos Daiber zostanie faktycznie wprowadzony, ale na pozycję prawego obrońcy. Zatem, drodzy Państwo, sporo zmian, ale one pewnie wejdą w życie gdzieś w okolicach 70. minuty. Rochelt. I świetnie to przeczytał Unger. Okazja do kontrataku. Lennart Karl. Wawrzyniak. Wawrzyniak. Bardzo dobrze skupił na sobie uwagę obrońców, otwierając drogę do bramki Maxowi Königowi i König wywalczył rzut rożny. Dobrze, rzut rożny to my możemy sobie egzekwować na krótko. Zatem poproszę tutaj Lennarta Karla. Poproszę drugą osobę, którą pewnie będzie Max König. Nie, to jest Bergman. I teraz Joshua Kimmich. Mair. Jezu, dlaczego akurat Mair? Dlaczego on z tych wszystkich zawodników Mair się nam tam... A Jezu, podłączył do tego rzutu rożnego. No szkoda, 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 ale bywa tak czasami, że niekoniecznie zawodnik z techniką użytkową, o której marzymy, pojawia się w pierwszej kolejności. König, bardzo dobrze, tak należy takie problemy rozwiązywać. Teraz raz jeszcze Joshua Kimmich, Engelhardt. O kurde, ty masz dobre warunki fizyczne, Engelhardt. Teraz dobra piłka zagrana do Bergmana. Bergman, ty jesteś szybki, 85 punktów tempa, ale przede wszystkim ty jesteś świeży. I teraz Bergman, dośrodkowanie w pole karne, ale no to jest, słuchajcie, skandal. Tego nie można nazwać dośrodkowaniem, to co on tutaj dał. Leopold. Bardzo dobrze, Santos Daiber do samego końca. I Santos Daiber jeszcze raz poprawił. I Santos Daiber po raz trzeci. Ale nie przerwał tego sędzia. Teraz ja już ten ostatni wcisk z Santoszem Daiberem zrobiłem z premedytacją, ale po prostu oczekiwałem gwizdka sędziego i żółtej kartki. Leopold. Oj, Gindorf. O, Mair! Ależ chłop miał luz teraz w tej sytuacji, tak do samego końca. Chapeau bas.
Santos Dajber. I jest Gogbe. Gogbe. Dawaj, gonicie ten... O Jezu, Gogbe. I to jeszcze nie w ostatniej akcji meczu, tylko cały czas ma ekipa Hanoweru tutaj możliwość przeprowadzenia jakiegoś jednego ataku, ale nie, drodzy widzowie, wygrywamy. Potrzebowaliśmy przełamania i to przełamanie wydaje mi się, że chyba nam ten mecz, mam nadzieję, że nam faktycznie da. 1-0. Skromne zwycięstwo, ale naprawdę po sensownej akcji, składnej akcji. Mogliśmy też zdroworozsądkowo prowadzić tutaj w tym meczu więcej. Ktoś zaraz powie, tak, mogliście też stracić bramkę w 87 minucie. Jest to prawda, ale z drugiej strony po co patrzeć na takie aspekty? Cieszmy się z 3 punktów, cieszmy się także z wypożyczenia Janisa Szyca do Korony Kielce. Cieszmy się także z kolejnego odcinka degradacji Bayernu na kanale Tomasz Kopawryj. Cześć!